Hajko.
Jeden z najlepszych shoterów, jakich znam.
Wczoraj wieczorem odbyła się impreza urodzinowa Ama
I jak wy oceniacie na przykład live Amadeusza? Dziwne, nie? Dziwne wydarzenie, że Amadeusz technicznie nie potrafi nic pociągnąć, żeby to dźwięk, żeby jako taki był. Tak, no dziwnie.
Obecność Murańskiego na urodzinach Amadeusza spowodowana była faktem, iż Ferrari był jedną z najbliższych osób w świecie freak fightów dla jego świętej pamięci syna i panowie mieli prywatnie kontakt. Popularny stary Muran początkowo był widziany tylko w tle podczas rozmowy z
Z tego co wiem, to Muran młody się bardzo kolegował z Pasutem. Że się faktycznie lubili. Ale że z Amadeuszem to ja pierwsze słyszę. Że okej, nie? Że się umówili na wywiad, spoko, każdy ma prawo, ale tak ogólnie uważam, że mogli to zrobić może na innym evencie, nie na takim evencie, gdzie pełno dziewuch pijanych gada o strasznych pierdołach. Nie chcę tym dziewczynom ubliżać, ale naprawdę fragmenty, co oglądałem tego streama były, no nie wiem, do czego to porównać. Do takich starych projektów, typu, nie wiem, były kiedyś takie libacje youtuberów, żeby w innych okolicznościach, nie?
Pięć złotych.
Żeby się spotkali na przykład dziś albo jutro, przy dobrym dźwięku to nagrać i tyle.
Mają mi ratować dziecko, żeby jeszcze raz podłączyli go do aparatury. Więc albo ta, albo ta kobieta jest pozbawiona człowieczeństwa, bo jeżeli to odebrało jako atak i zemściła się w ten sposób na moim dziecku, pisząc tą bzdurę, zemściła się na mnie, bo faktycznie podłączyli go, na moje żądanie podłączyli go jeszcze raz. To ja, ja wiem, że z punktu widzenia medycznego to już nie było na to, żeby...
Dobra, nawet nie będę tego komentował, tak, że ratowniczka zemściła się, bo poprosił, żeby podłączyć jeszcze i spróbować ratować syna i ona się zemściła, tak, udostępniając nieprawdę. Okej. Nie będę komentował. Bez komentarzy.
Co mam zrobić z tą ręką?
A, no, duża tragedia, współ, współczuję Jackowi straty. Yy, uważam, że Amadeusz trochę nietaktownie, że zamiast spotkać się z... Jeżeli chciał tego wywiadu, to zamiast spotkać się z Jackiem dziś albo jutro i też sobie nagrać to, to po co to robić na imprezie, gdzie za ścianą są yy, jest impreza, woda i dziewuchy gadają na streamie o pierdołach, nie? Zobaczmy w ogóle, jak wyglądał ten stream Amadeusza. Amadeusz urodziny. Są jakieś szoty z tego? Hej, co tam? Kim jesteś? Jak się nazywasz? A powinno być... Ona tak naprawdę ją interesowała. Hej, ile masz followersów i ile bym, myślisz, przeszło do mnie, gdybyś mnie pokazał na follow, na, na Instastory? Ja słyszę takie pytania. <laughs> Tylko że ja mam y, tak, że od razu widzę in- intencje, nie? <laughs> Ale zobaczcie, przed chwilą siedziała dwa krzesełka dalej, już jedno. Nie ja włączyłem tą muzykę.
Ego skacze tak, bo ja są zazdrosne osoby.